Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal K I dwadzieścia cztery kropka info i Mel Radio Inowrocław, a ze mną kandydatka na prezydenta na Urząd Rzeczypospolitej Polskiej, pani profesor Joanna Senyszyn. Dzień dobry, pani profesor.
Witajcie, kochani.
Jak to jest być w dzisiejszych realiach politycznych? Jak to wygląda? Dzisiejsza polityka różniąca się na przykład od polityki lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Pani, z pani perspektywy.
Znaczy, no, oczywiście w latach osiemdziesiątych to jeszcze był P R L, także no, to była polityka prowadzona przez jedną partię i ona była nie tak upubliczniana. Natomiast co to za pogłos dziwny?
Nie, nie, wszystko słychać.
Tak?
Tak, tak, tak.
Natomiast no, w latach dziewięćdziesiątych to właściwie wszystko się zmieniło. P Z P R bezkrwawo oddał władzę. Nastąpiła transformacja ustrojowa. No, ona się dokonała na zasadzie pewnego oszustwa, dlatego że no, pracownicy, ludzie pracy, którzy byli w Solidarności, a to było dziesięć milionów, ja także byłam członkinią Solidarności, to mieliśmy hasło socjalizm tak, wypaczenia nie. A ostatecznie w latach dziewięćdziesiątych okazało się, że będzie socjalizm nie, wypaczenia tak. I rzeczywiście w latach dziewięćdziesiątych nastąpiło całkowite porzucenie polityki społecznej. Społeczeństwo polskie zbiedniało bardzo gwałtownie. Poziom konsumpcji, poziom życia cofnął się o dziesięć lat. Była inflacja, która zjadła praktycznie oszczędności życia większości obywateli i obywatelek. No ale później, dzięki też wstąpieniu do Unii Europejskiej, zaczęło się nam wieść coraz lepiej. Także w tej chwili oczywiście Polacy są zadowoleni z tego, że jesteśmy w Unii, że jesteśmy w NATO. Świat się zmienił, jest dla nas otwarty, możemy podróżować, możemy studiować, pracować w ramach Unii Europejskiej bez żadnych problemów. No i w ślad za tym zmieniła się też polityka. W tej chwili ponad siedemdziesiąt procent prawa obowiązującego w Polsce jest stanowione w Brukseli i w Strasburgu, a więc przez Unię Europejską. No a te dziedziny życia, które są w gestii polskiego parlamentu, no to właśnie bardzo szwankują niestety, bo to jest ochrona zdrowia, To jest system emerytalny. Emerytury przecież są wciąż bardzo niskie. I co gorsza, tutaj nastąpiło ogromne załamanie, dlatego że ponad dziesięciokrotnie zwiększyła się liczba emerytów, którzy no, żyją na skraju nędzy. Także potrzebna jest zupełnie nowa polityka społeczna, ale właściwie żadna partia się do tego jakoś uczciwie nie zabiera, żeby dokonać zmiany.
Pani profesor, to jeszcze...
Także ochrona zdrowia bardzo szwankuje. Myślę, że należałoby N F Z w ogóle zlikwidować, bo to jest swoista agenda rządowa. Tym powinno zawiadywać ministerstwo. Powinna, powinien być podatek po prostu na ochronę zdrowia, a nie ta składka zdrowotna. No jeśli ma być składka, to powinno nastąpić powrót, powinien nastąpić do tego, co było przed tak zwanym Polskim Ładem, a naprawdę nie ładem wprowadzonym przez PiS.
Pani profesor, czy to jest trudno, albo czy to jest łatwo? Bo nie wiem, czy pani sobie zdaje sprawę, jest pani pierwszą panią imperator w galaktyce. Nie było jeszcze pani imperator przed panią. Jak to jest rządzić tyloma senatorami? Jak pani ich okiełznała? Bo ja nie wiem.
No, mam grono współpracowników, grono przyjaciół, którzy mi pomagają, dlatego że nawet imperatorki działają demokratycznie.
Pani profesor, tutaj pokuszę się o to pytanie. Wiem, że już wiele osób pytało panią o to, ale czy naprawdę galaktyki lub planety są zawarte w tych pięknych koralach? I ile ich jest?
Tak, oczywiście.
Ile ich jest? Ile ich jest?
Tak, no właściwie ciągle się ich liczba zwiększa, ciągle nawlekam kolejne korale i będę miała może już nawet niedługo czwarty sznur. Także nie liczmy tego, bo to jest zmienna liczba.
Cieszmy się z wielkości, jak to się mówi. Pani profesor, czy ja na koniec wywiadu mógłbym dostać jeden koral jakoś?
Tak.
Mogłaby pani go wysłać?
Tak, oczywiście jakoś musimy to załatwić, tylko to pewnie będę, znaczy jeszcze nie mamy opanowanej teleportacji, także ciężko mi będzie przekona-, przesłać, także pewnie trzeba będzie tutaj zatrudnić Pocztę Polską albo innego przewoźnika, żeby to przekazał, ale oczywiście symbolicznie wręczę, zaraz pójdę, no bo tutaj nie mogę tych ruszać galaktyk, które już noszę.
Mentalnie chociaż. Nie, bo to by była taka pamiątka. Ale to kwestia czasu. Nie, no bo to będzie trzęsienie ziemi, koniec świata potrójny, pani je ruszy.
Tak, także za chwileczkę.
Dobrze.
Szanowni Państwo, właśnie kandydatka na prezydenta pani Joanna Senyszyn poszła dla mnie po koral, czyli po nową planetę dla mnie. To jest, ja nie wierzę, pani profesor, nie wierzę. Co pani robi teraz, pani profesor?
O, proszę bardzo.
Aż tyle? Jeden? Dobrze. Ja tu biorę, proszę bardzo, chowam, chowam, kładę na półkę, kładę na półkę. Mam taką specjalną, wie pani, gąbeczkę, gąbeczkę taką aksamitną i tam postawię, tam postawię, pani profesor. Nie mogę się pokusić o pytanie, jakie były pierwsze decyzje, pierwszy dekret nowej imperator? Nowej pa- jeżeli pani by wygrała wybory, bo już tak wracajmy, yy, wracajmy do tematu wyborów. Pierwszy, najważniejszy, co pani się rzuca yy, na myśl?
To znaczy,
Dostaje pani, w, w sierpniu jest pani zaprzysiężona i pierwszy pani, pierwsza pani decyzja.
to znaczy ogłosiłabym stan ogólnonarodowej radości. To już mówiłam, że byłby to dzień ogólnonarodowej radości, bo trzeba świętować sukcesy, a nie tylko klęski. Natomiast jeżeli chodzi o inicjatywę ustawodawczą, to najważniejsze dla nas jest to, abyśmy żyli w świeckim państwie, dlatego że tylko świeckie państwo rozwiąże bardzo wiele problemów wszystkich obywateli. W tej chwili żyjemy w państwie wyznaniowym, w państwie klerykalnym, w którym no, akurat Kościół katolicki jest bardzo uprzywilejowany i stanowi też nieuczciwą konkurencję w stosunku do wielu przedsiębiorców, ponieważ nie płaci praktycznie żadnych podatków, podczas gdy my, wszyscy obywatele, wszyscy przedsiębiorcy płacimy podatki. No i trzeba to po prostu ukrócić.
Pani profesor, a tak wracając do kościoła, bo pani krytykuje trochę kościół, nawet nie trochę. Co pani by zrobiła, gdyby pani spotkała ojca Rydzyka? Na ulicy, dajmy na to. Idzie ojciec Tadeusz Rydzyk.
No, no nic, przeszłabym obok.
A jakby panią zaczepił i zaczął coś tam mówić? Dzień dobry, pani profesor, jak miło by panią widzieć.
No,
Co by pani powiedziała?
no to bym powiedziała, że również bardzo się cieszę i że mamy wiele spraw do omówienia. Przede wszystkim właśnie kwestie wywiązywania się ze zobowiązań wobec państwa, kiedy prowadzi się zarówno telewizję Trwam, jak i Radio Maryja, bo wprawdzie nie wiem, jak jest ostatnio, ale przez długie lata to Rydzyk nie składał wymaganych przez przepisy sprawozdań, przede wszystkim sprawozdań finansowych ze swojej działalności.
Pani profesor, czy według pani Lewica w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jeszcze istnieje, czy to jest cień dawnego S L D, słynne chłopaki idziecie, jak już z panią rozmawiałem na tak zwanym poza anteniu, chłopaki idziecie, idziemy, Leszek Miller do, do ówczesnych polityków Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Jak to w pani perspektywie wygląda?
Lewica to ja.
Le-
Także to co do tego nie mam żadnych wątpliwości.
Rozmawiam z całą lewicą w Polsce.
Natomiast Czarzaści to jest taka namiastka lewicowa.
Ile pani uważa, pani Biejat może mieć procent lub pan Zandberg w tych wyborach?
No to zobaczymy. Ja nie jestem wróżką.
Ale jak pani opanuje teleportację, to może wróżenie też pani by opanowała, pani profesor. Jakby to się udało?
No nie, wolę trzymać się twardych faktów i zaczekać na ogłoszenie wyników wyborów.
Pani profesor, czy według pani y, są politycy w polskim Sejmie, na których warto byłoby, tak już odnosząc się do pani postaci, do pani, można powiedzieć, celebryckości w ostatnich miesiącach, którzy po prostu zasłużyli na użycie jakiejś mocy wobec nich, którzy po prostu nabroili w pani oczach? I jakie ugrupowanie to by było najbardziej?
Przepraszam, ale były jakieś zakłócenia i nie usłyszałam pytania.
Jeżeli pani by mogła, na którego z polityków użyłaby pani swojej mocy, jako pani imperator? Którzy nabroili w polskim Sejmie lub Senacie najbardziej?
Którzy nabroili? No niewątpliwie najbardziej nabroił PiS przez osiem lat, przez dwie kadencje, dlatego że no zrobili tyle afer, tyle przekrętów, tyle pieniędzy wyprowadzili z budżetu. To wszystko trzeba odebrać, trzeba to naprawić, bo to się należy nam wszystkim. To były nasze pieniądze, które zostały zawłaszczone. No, Konfederacja robi dużo złego w sferze takiej ideologicznej, no ale ponieważ nie rządziła, no to nie miała możliwości, żeby jeszcze więcej złego narobić. Także no, dużo porządków trzeba zrobić, dlatego na jednym z filmików na TikToku, który pokazałam, i na Facebooku, na Instagramie, to pokazuję, jak ćwiczę w siłowni, żeby posprzątać Polskę.
Właśnie chciałem do tego nawiązać, pani profesor. Moi koledzy z siłowni uciekli. Jak pani jak zobaczyli panią na siłowni, to zwątpili w siebie. Mówię, widzicie, jak można ćwiczyć? Amatorzy, amatorzy, pani profesor. Jakie trzy decyzje po osiemdziesiątym dziewiątym roku wpłynęły na lewicę w Polsce? Bo pani pamięta te czasy dosyć bardzo dobrze. Ja niestety nie, bo jeszcze mnie wtedy nie było. Czy cokolwiek po osiemdziesiątym dziewiątym roku sprawiło, że lewica rosła lub, lub słabła?
No to znaczy, to znaczy tak, rządy prawicy sprawiły, że lewica rosła. Kiedy Polacy już bardzo szybko w dziewięćdziesiątym trzecim roku mieli tak dość rządów właśnie prawicowych, że wybrali Sojusz Lewicy Demokratycznej i do dziewięćdziesiątego siódmego roku sprawowaliśmy władzę. No, później niestety po niefortunnej wypowiedzi premiera Cimoszewicza po powodzi, no, to się załamało.
Tak, to się odbiło dużym echem wtedy.
A W S, tak, A W S, A W S z, wspólnie z Unią Wolności wrócił do władzy, ale już w dwa tysiące pierwszym roku z powrotem Sojusz Lewicy Demokratycznej miał ponad czterdzieści procent głosów.
Bardzo dużym echem.
Niestety to nie wystarczyło do tego, żeby mieć samodzielną większość w Sejmie. Zawsze rządziliśmy, no zazwyczaj wspólnie z P S L-em, zarówno w latach dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem, jak i dwa tysiące jeden dwa tysiące pięć. No a później już rzeczywiście nastąpiło takie załamanie i jak no, nastąpił pierwszy kaczyzm, później osiem lat rządów Platformy, później z kolei osiem lat rządów PiSu. I teraz bardzo są ciekawe te wybory, ponieważ one pokażą właśnie, ile w pierwszej turze pokażą, jaki jest w gruncie rzeczy podział polskiego społeczeństwa pod względem politycznym, jaki procent popiera Platformę, jaki procent popiera PiS, jaki procent popiera Konfederację, lewą stronę sceny politycznej.
Wszystko działa, pani profesor, wszystko działa.
Tak, partii bezpartyjni, wszystkich wyborców S L D, wszystkich wyborców Lewicy, aby nie marnowali na innych swoich głosów i głosowali na mnie. Mam, przed nami jest ogromna szansa, możemy naprawdę zwyciężyć. Moc jest z nami.
Pani profesor, jeszcze taki ostatni gest, ostatni gest tutaj dla naszych widzów.
Kochani, niech moc będzie moja imperatorska moc, niech będzie z wami.
Pani profesor, pięknie, pięknie, pięknie tutaj wywiad nam wyszedł. A tak na, tak już na, na sam koniec, na sam koniec. Kilka słów do Inowrocławia. Była kiedyś pani w Inowrocławiu?
Tak, byłam w Inowrocławiu, piękne miasto, to było dawno.
Ja. Widzi pani? Jeszcze pani niech powtórzy, jakie miasto?
Piękne miasto.
Widzicie? Teraz do wszystkich niedowiarków. Pani profesor Senyszyn mówi, że Inowrocław jest piękny. I to jest prawda.
I bardzo chętnie po wyborach znowu odwiedzę Inowrocław. Będę pewnie miała trochę czasu, no bo teraz w czasie kampanii to jest prawdziwe szaleństwo. Także do zobaczenia. Ale gdyby jacyś mieszkańcy Inowrocławia byli w Warszawie jutro, w piątek, to od godziny siedemnastej na Placu Zbawiciela zapraszam na herbatkę ze mną. Na moim Facebooku, na moim Instagramie można dokładne informacje sobie przeczytać.
Jak wrażenia przed niedzielą, pani profesor?
No, jestem w bardzo dobrym nastroju, walecznym, jestem bardzo dobrej myśli. Zwyciężymy.